Też powinnam zacząć gotować. Wezmę lody czekoladowe. Wrzucę je do miski i zaleję mlekiem. Pyszniutki bananik. Oj, powinnam dodać go do miski. Świetnie. Teraz mieszamy. I wlewamy do najlepszego kubka. Pożartujemy troszkę z szefowej. Hop! Kto zgasił światło? Babciu! Śpi? Nieważne. Zacznijmy robić mój genialny koktajl. Potrzebuję gałki lodów, którą wkładam do kubka. Zalewam porcją świeżego mleka i wszystko mieszam. Przygotuję naczynie. Ananasa. Tak, tak, dobrze słyszycie. Wlewamy wszystko do ananasa. Na wierzch ścieramy batonik Bounty. Kokosowo-czekoladowe nuty będą idealnie pasować. Dekorujemy wszystko parasolkami, czekoladkami i wkładamy słomki. Mistrzowski koktajl gotowy. Próbuj szybko, Margo.